Dzień dobry. Bathory to dla mnie ważny zespół. Nie będę tutaj ściemniał, że najważniejszy, że nie wiadomo jak tam przeze mnie wielbiony. Oczywiście są płyty, które kocham, ubóstwiam wręcz, są płyty, które lubię znacznie mniej. Całościowo oczywiście jest to dla mnie wielka legenda muzyki metalowej i nie ma tutaj dwóch zdań, że jedna z tych największych legend. No, tak się akurat złożyło, że jeśli idzie o książki poświęcone Bathory, no to zbyt wielu ich nie ma. E, nigdy nie doczekaliśmy się jakiejś takiej oficjalnej w pełni biografii. E, I też z tego tytułu gdzieś omijało mnie więcej jakiś, ale wiadomo, że wiedzę o zespole też się czerpie z wywiadów i tak dalej, więc gdzieś wiadomo, jakieś tam wiadomości były. Natomiast Bathory zawsze było takie trochę tajemnicze. No i jakiś czas temu wreszcie zdecydowałem się kupić nieoficjalną biografię Bathory, drugie polskie wydanie, czyli już samo to mówi, że to pierwsze polskie wydanie mnie ominęło. Przeczytałem i stwierdziłem, że warto podzielić się kilkoma opiniami na jej temat. Zapraszam. Jest to książka wyglądająca pięknie. Problem w tym, że w książkach nie chodzi o to, żeby wyglądały pięknie, tylko żeby miały piękną treść. Oczywiście jak wyglądają pięknie, to też jest fajnie. Natomiast tutaj na pewno forma przerasta treść. Ale po kolei. Jak już o tej formie mówimy, no w ogóle tytuł tej książki to Z Hadesu do Valhalli, Bathory, epicka historia. I tak od razu sobie myślę, że e, jeśli ktoś tutaj spodziewa się epickiej historii, no to epicko, nie wiem, napisanej, ogromnej, obszernej i tak dalej, no to nie, to nie jest ten adres. Wiadomo, że ta epicka historia bardziej odnosi się do tego, że sama historia Bathory była epicka, no i też w pewnym momencie dotarła do mocno epickiego grania. E, autorem tej książki jest José Luis Cano Baron. Ostatni zamyka drzwi. Oni te swoje nazwiska mają wspaniałe. Pierwsze wydanie, w ogóle takie pierwsze, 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 to był dwa tysiące szesnasty rok. No i jak już mówiłem, też w polskiej wersji ta książka już wcześniej zdążyła się ukazać, ale nawet chyba dobrze, że jej nie kupiłem, bo słyszałem, że tam było sporo literówek.
i że w ogóle edytorsko była średnia. Natomiast tutaj już jest pod tym względem dużo lepiej. Wygląda to pięknie, oczywiście Pagan Records się za to zabrał, no i też z drugiej strony, jeśli Pagan Records się za to zabrał, no to nie ma się co dziwić, że wygląda to naprawdę imponująco. Wspaniałe to jest, e, świetna, gruba, twarda oprawa, e, mamy szycie też, to wszystko jest bardzo solidne, e, kredowy papier, no powiem Wam, że rzeczywiście wizualnie robi to niesamowite wrażenie. Wizualnie, bo potem zaczynają się lekkie schody, ale do tego zaraz dojdę. Także jeśli chodzi o to, na co można popatrzeć, to jak najbardziej. Kolejnym plusem na pewno jest sporo fajnych zdjęć, na które można było wcześniej gdzieś tam nie trafić. Natomiast tutaj one są, dużo interesujących, takich czasami wręcz bym powiedział niespodziewanych. Naprawdę okej. Także pod tym względem jest wspaniale. Nie do końca wiem, jak wiele więcej rzeczy zawiera drugie polskie wydanie względem pierwszego. Na pewno zawiera wywiad z Frederikiem Melanderem, czyli jednym ze współzałożycieli Bathory. E, o ile wiem, w pierwszym wydaniu tego nie było. No, tutaj jest i rzeczywiście jest to dosyć ciekawe, e, ciekawa lektura tego wywiadu. Wiadomo, mówi to człowiek, który współzakładał zespół, co prawda on długo w tym zespole nie grał. W ogóle te składowe problemy Bathory to jest jeden z wyznaczników historii tego wspaniałego projektu, tego wspaniałego tworu muzycznego. Drugim na pewno jest ciągła ewolucja i poszukiwanie. I to tutaj jest jak najbardziej zaznaczone. sto siedemdziesiąt sześć stron, ale nie dajcie się zwieść, bo tak naprawdę tekstu jest około stu dwudziestu. Ech. sto siedemdziesiąt sześć dlatego, że potem jest jeszcze bardzo obszerny rozdział poświęcony dyskografii, gdzie mamy wszystkie wydania wypisane i tak dalej, i tak dalej. No, nie mogę się oprzeć wrażeniu, że jest to zrobione po to, żeby trochę wypełnić i pogrubić tę książkę, bo przecież mamy Discogs, na którym też jest wszystko podane. Ale okej, autor tak chciał, może i miał rzeczywiście bardzo dobre intencje. Edytorsko w ogóle się nie do tego nie doczepiam. Tutaj nie wiem, czy ja trafiłem na jedną literówkę, a jeśli trafiłem, no to mówię, mogę je policzyć na, na palcach jednej ręki. Samo tłumaczenie też jest fajnie napisane, czyta się to płynnie, czyta się to dobrze. No tak jak mówię, nie jest to też jakaś bardzo długa lektura, bo to jest po prostu dosyć cienka książka, no powiedzmy sobie szczerze. Do tego jeszcze jak mamy gruby papier, Ta czcionka też nie jest jakaś ogromna. Także no, powiem tak, samej lektury jakoś bardzo wiele tutaj nie ma, aczkolwiek też y, oczywiście to nie znaczy, że nie ma jakichś informacji. E, ja już to na wstępie powiedziałem, że o Bathory no, wcześniej nie czytałem żadnej książki, no bo po prostu nie było za bardzo tych biografii Bathory. E, czerpało się gdzieś tam wieści z jakichś wywiadów i tak dalej. I to właśnie, więc trochę o tym zespole wiedziałem. I ta książka jakoś w bardzo znaczący sposób nie poszerzyła mojej wiedzy o Bathory, aczkolwiek, przyznaję, kilka rzeczy było dla mnie nowych, e, dlatego też to zaliczam do grona plusów tego dzieła. E, ale właśnie znałem to Bathory z wywiadów i to samo zresztą ma autor tej książki. On tutaj pisze, że tak naprawdę to wszystko, co tutaj jest, to nie jest spowiedź Quorthona, tylko tak naprawdę on szukał tych informacji wszędzie. Rozmawiał oczywiście z niektórymi ludźmi związanymi, czy to z Quorthonem, czy z zespołem, ale dużo informacji czerpał z wywiadów, wypowiedzi samego szefa Bathory. No i jak wiemy też Quorthon niestety albo istety lubił sobie czasami trochę pofantazjować, tu czegoś nie pamiętał, tam coś mu się pomieszało, tu coś specjalnie powiedział nie tak jak było. On lubił się tak bawić trochę z dziennikarzami, dlatego też wiele rzeczy w tej książce to po prostu są jakieś domysły. I jak już jesteśmy przy tych domysłach, to strasznie irytującą sprawą w tej książce jest właśnie maniera autora do mm, bronienia jak ostatniej barykady, jak niepodległości wszystkiego, co związane z Quorthonem, a zarazem atakowanie tych, którzy gdzieś go tam krytykowali przez lata. Czasami wręcz atakowanie takie, bym powiedział, no niesmaczne jak na poważną publikację. Troszkę mnie to dziwi, bo no nie powinno się według mnie takich rzeczy zawierać w książce o Bathory. Jest to bardzo małostkowe według mnie. Natomiast nie dziwi mnie to z tego tytułu, iż czuć od pierwszych słów tej książki, że autor jest niesamowicie emocjonalnie zaangażowany. No a jak jesteśmy emocjonalnie zaangażowani, no to wiadomo, że gdzieś będziemy bardzo mało obiektywni. No i on jest mało obiektywny. Tutaj wszystko jest wspaniałe, cudowne i tak dalej. Nie ma ani jednego słowa bodajże krytyki, jeśli idzie o, o samą twórczość Bathory. No i mówię, są niestety te głupie wycieczki do, do, do najróżniejszych krytyków Bathory, ale nie tylko, bo też na przykład do następców Bathory, do całego jakby w pewnym momencie black metalowego ruchu. No, troszkę mnie to uderzało i powiem szczerze, w pewnym momencie miałem już ochotę przestać czytać tę książkę, ale stwierdziłem, że zostało mi tak niewiele, że przeczytam do końca.
Bo swoją drogą, żeby to troszkę zrównoważyć, trochę ciekawych informacji znalazłem. Początek książki jest w ogóle napisany takim dosyć dziwnym stylem, lekko infantylnym bym powiedział. Potem jakby autorowi się troszkę to pióro rozwija, rozkręca i jest lepiej, ale te początki były dosyć trudne. E, samej historii zespołu, no szczerze powiedziawszy, jakoś bardzo dużo nie ma. E, tak jak powiedziałem, nacisk jest niesamowicie nałożony właśnie na te składowe problemy, no ale to nic dziwnego, no bo one rzeczywiście w dużej mierze wyznaczały historię Bathory. E, nacisk też położony jest na tę ewolucję, na zmiany z płyty na płytę. E, I to jest akurat też fajnie, że to jest tutaj podkreślone i zauważone, no bo tak w rzeczywistości było. Nie jest to jednak w żadnym razie, nie powinno to być traktowane jako jakiś almanach wiedzy, encyklopedia Batorika i tak dalej. To jest opowieść fana bardzo mocno zaangażowanego, który siedział, zbierał materiały i tak dalej. Wykonał na pewno masę mrówczej pracy i tutaj nie mam zamiaru mu tego odbierać, bo kosztowało go to na pewno wiele. Wykonał masę pracy i ta praca generalnie efekt jest jak najbardziej zadowalający, ale jeśli ktoś spodziewa się tutaj naprawdę takiej totalnie wnikliwej e, historii zespołu, no to tego nie dostanie, bo po prostu brak źródeł, prosta sprawa. Brak źródeł determinuje to, że jest to bardziej e, momentami wręcz bajkowa opowieść. I nie mam tutaj na myśli tego, że autor wypisuje jakieś bajki, tylko po prostu to sprawia takie wrażenie totalnie zmitologizowanej opowieści o samym Bathory, co oczywiście ma też swój plus, bo Bathory jest w jakimś stopniu mitem. Bathory to jest przecież w naszych sercach, w naszych głowach e, legenda. No a legendy bardzo często stają się mitami, a mity legendami. Także wiadomo, że każdy fan Bathory tę książkę przeczytać powinien. Prawdopodobnie niewiele go zaskoczy. Na pewno powinni ją przeczytać ci, którzy zaczynają dopiero przygodę z Bathory, czy generalnie z metalem, bo tutaj na pewno jest sporo dla nich ciekawych rzeczy. Także przede wszystkim gratulacje należą się Pagan Records za piękne wydanie tej książki. Naprawdę robi to wrażenie i chociażby dlatego warto ją mieć, żeby sobie postawić na półce, raz na jakiś czas zajrzeć, czy też komuś pokazać. Naprawdę robi wizualnie wrażenie wspaniałe.
Bardziej taki po prostu gdzieś gadżet, no może przesadziłem teraz, dodatek po prostu do, do tego, do kolekcji płyt Bathory, do, do samego słuchania Bathory i tak dalej. Natomiast na pewno nie traktowałbym tego na równi chociażby z biografią Vader napisaną przez Jarka Szubrychta, czy kilkoma innymi, nawet Nekromantii, no ale tam pisał, wiadomo, to sam Magus, no to nic dziwnego. Ale i tak myślę, że warto, warto, bo to jeden z tych zespołów obok chociażby Kat, którego zresztą biografię też recenzowałem i jest bardzo dobra, który gdzieś kształtował nasze pokolenie muzycznie i myślę, że ta książka jest też swego rodzaju hołdem, a my możemy ten hołd docenić, kupując to dzieło. Także chyba tyle na dzisiaj. Dziękuję bardzo. Do następnego.